Hej, witajcie. Tutaj Ula Kamińska i 30 tysięcy dni. Chcę dzisiaj powiedzieć o kilku takich rzeczach, które często słyszę od osób, z którymi pracuję, które są bardzo powszechne, popularne obecnie, głównie w świecie rozwoju, samorozwoju, zwłaszcza w takim obszarze bardziej ukierunkowanym na duchowość, ale także w tych obszarach takich psychologiczno-duchowych. I są to idee, które są powszechne, tak jak powiedziałam, a moim zdaniem wprowadzają bardzo dużo zamieszania wewnętrznego. I te idee to bezwarunkowa miłość, bezwarunkowa akceptacja, idea tego, żeby nie mieć oczekiwań i tak zwana metoda lustra. Może się spotkaliście z tym? Myślę, że prawdopodobnie tak. Jeżeli jesteście obecni właśnie gdzieś w tej przestrzeni rozwoju, pracy ze sobą w internecie, to na pewno natknęliście się na wszystkie te przekonania, idee lub niektóre z nich. I one są przedstawiane jako taki kierunek docelowy, to do czego właśnie idziemy, czyli jesteś na ścieżce pracy ze sobą, rozwoju i docelowo chcesz być w miejscu, w którym będziesz na przykład bezwarunkowo kochał, kochała i akceptowała osobę, z którą jesteś w relacji, w związku, albo będziesz bezwarunkowo kochał, kochała swoich rodziców, albo ludzi wokół ciebie, twoich przyjaciół. <laughs> Nie będziesz miał żadnych oczekiwań. Zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi o związek romantyczny, to często właśnie to przekonanie, ta idea ma miejsce, że chodzi o to, żebyś doszedł, doszła do takiego miejsca, w którym już nie będziesz miała żadnych oczekiwań wobec tej drugiej osoby. I metoda lustra, czyli że wszystko, co się dzieje na zewnątrz mnie i to, jak ja widzę pewne rzeczy, to jest tak naprawdę odbicie tego, co ja noszę w sobie. Tą metodę lustra na dzisiaj zostawię i nagram oddzielny taki film dotyczący typowo tego, bo myślę, że to jest ważny temat i ciekawy. Natomiast chcę dzisiaj bardzo krótko powiedzieć właśnie o tej bezwarunkowej miłości, bezwarunkowej akceptacji i żeby nie mieć oczekiwań wobec drugiej osoby. Przy czym zastrzegam, że mówię tutaj o tym w kontekście relacji osób dorosłych. Dlatego, że jeżeli chodzi o relację dorosłego z dzieckiem, czyli rodzice i ich dzieci, to sytuacja wygląda inaczej.
A to jest bardzo ważne zastrzeżenie i właśnie może w ogóle zacznę od tego, że gdy te idee są prezentowane, to według mnie brakuje tego podstawowego rozróżnienia, że jest kolosalna różnica zasadnicza i ona musi być i to jest zdrowe, żeby ona była, jeżeli chodzi o relację dorosłego z dzieckiem, a relację dwóch dorosłych osób. Dlaczego? Dlatego, że relacje dorosłych ludzi są relacjami z wyboru i mają takie być. Ty już nie jesteś dzieckiem, dlatego już nie musisz znosić i wytrzymywać, tak jak to miało miejsce w dzieciństwie każdego z nas. Mogliśmy być narażeni na różne sytuacje, które były dla nas krzywdzące, w których byliśmy źle traktowani, może traktowani bez szacunku, albo nie były w ogóle, nie miały miejsca te podstawowe rzeczy, które są związane z dobrą, karmiącą, zdrową relacją, ale żadnemu temu aspektowi nie miałam i ty nie miałaś, nie miałeś prawa powiedzieć: nie, nie zgadzam się, ja tego nie chcę, poszukam sobie <laughs> innego miejsca, w którym teraz będę. Sytuacja z dziecka taka jest, że nie ma jeszcze tej sprawczości. Nie ma tego, co się po angielsku nazywa agency, czyli takiej samosterowalności. Nie jest jeszcze odpowiedzialne za samo siebie. Jest zależne. Jest w takiej sytuacji, że życiowo zależy od innych, którzy mają nad nim władzę. To oni, czyli zazwyczaj to są rodzice, są odpowiedzialni za to dziecko, czyli mają wobec niego obowiązki, ale mają wobec niego również prawa. I teraz sytuacja dorosłej osoby jest diametralnie inna i wchodząc w relację z inną dorosłą osobą, która z założenia powinna być tak samo już samosterowalna, sprawcza i posiadająca odpowiedzialność za siebie, my jesteśmy teraz w sytuacji, gdzie wchodzimy w relację z wyboru. A jeżeli jest wybór, to oznacza, że czymś on będzie kierowany. Ja wybiorę sobie partnerkę, partnera na podstawie czegoś, co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie priorytetem, co dla mnie ma znaczenie i wartość, co się dla mnie liczy, co ja uważam za istotne, najważniejsze w życiu, w relacji. Więc pomysł, że ja mam nie mieć żadnych oczekiwań wobec osoby, jako osoba dorosła, wobec innej dorosłej osoby, z którą jestem w relacji, jest totalnie nietrafiony. Dlatego, że my potrzebujemy iść w jasno wyznaczonym kierunku w swoim życiu, jakim jest dorosłość i to, z czym ona się wiąże. Ja mam uczyć się i być w stanie stawić się do swojej dorosłości, do tego, co ona mi daje. A daje mi przede wszystkim to bardzo podstawowe, dorosłe postrzeganie. Słuchajcie, to w życiu bardzo wiele upraszcza, klaruje. Zaczynasz widzieć, co jest co, w taki prosty, jasny sposób, co jest kogo, o co tutaj chodzi. Natomiast bez tego, a w miejsce właśnie tego, co oznacza dorosłość, wprowadzimy te idee związane z bezwarunkową miłością, akceptacją i brakiem oczekiwań, to tracimy ten grunt pod nogami. Zaczynamy żyć w dezorientacji i poczuciu zagubienia, a wtedy, uwaga, już jest bardzo blisko do tego, żeby być łatwym celem manipulacji oraz żeby samemu zacząć toczyć, prowadzić różne gry. Bo jeżeli nie mogę powiedzieć, a gry to jest też jakaś forma manipulacji. Bo jeżeli nie mogę powiedzieć wprost, jasno i klarownie, że ja chcę tego w życiu i ja potrzebuję tego czy czegoś innego w relacji, to tak czy inaczej będę próbowała dostać to. Lekkimi takimi podgrywkami, zagrywkami. No bo jeżeli ja nie mogę oczekiwać, nie mogę tego powiedzieć wprost, że ja czegoś chcę, oczekuję, to będę właśnie szukała innych dróg. Dlatego ja uważam, że albo jesteśmy i funkcjonujemy w swoim życiu jak dorosłe osoby, albo toczymy gry i manipulacje. Nie ma trzeciej drogi. Albo stawiam się do swojej dorosłości razem z tym, co ona oznacza. Nie? Czyli, że ja mam wybór, ja jestem odpowiedzialna za samą siebie, czyli ja decyduję, z kim ja chcę być w relacji. Wtedy nie ma miejsca na przestrzeni na przykład na rolę ofiary. Ja nie będę wchodzić w rolę ofiary, dlatego że ja wiem, czego chcę, ja wiem, jak to rozpoznać, ja wiem, po czym poznać, czy te rzeczy, które są dla mnie ważne, są w tej relacji, w tym związku. Jeżeli są, no to świetnie. Jeżeli nie, to ja mam obowiązek i prawo Zdecydować, co chcę z tym zrobić. I nie masz tutaj wtedy miejsca i przestrzeni na jęczenie, że czemu mi on, czemu mi ona to robi, że przecież ja ich tak bezwarunkowo kocham, a oni mi to robią. Nie. Ja mam być odpowiedzialna za siebie. Oznacza to w przypadku oczekiwań, że ja nie mam właśnie wymuszać na innych. Ja wiem, czego ja chcę i ja to na tobie wymuszę. Tylko ja mam być w stanie rozpoznawać, komunikować jasno, na czym mi zależy i bez czego ja sobie związku i relacji nie wyobrażam. Sprawdzić, czy się zgadzamy w tych podstawowych dla mnie punktach, a potem w życiu też być w stanie widzieć, zauważać i nazywać, czy to się dzieje, czy nie. To jest pierwszy punkt do tego. Drugi, to zobaczcie, przecież druga osoba może ciebie krzywdzić, źle traktować. I jak wtedy ma się ta idea bezwarunkowej miłości, bezwarunkowej akceptacji, braku oczekiwań do tego rodzaju sytuacji? Już nie mówiąc o tym właśnie, co nazywamy tą metodą lustra, która wprowadza totalny kołowrotek zamieszania. Oczywiście, że życzę każdemu jak najlepiej. I uważam, że każdy ma prawo żyć jak chce, wybierać to, co w życiu chce, tam, gdzie to dotyczy tej osoby, czyli nie przekracza granic innych. Więc w jakimś sensie ja daję tym osobom bezwarunkowe prawo do decydowania o samych sobie. Oczywiście one to prawo mają bez względu na to, czy ja im to dam, czy nie, ale ja uznaję i rozpoznaję ich prawo, również tych osób bliskich mi, z którymi żyję, mieszkam, że każda z nich ma prawo do decydowania o samej sobie. Ale ja takie prawo sama również posiadam, nie mogę się go zrzekać, wręcz muszę je odzyskać, sprawdzić, czy na pewno funkcjonuje w taki sposób po dorosłemu. Z tymi prawami mam pewne prawa i obowiązkami wobec samej siebie, jakie mam. Dlatego, że odpowiedzialność wobec samej siebie przychodzi właśnie z tymi dwiema rzeczami. Mam prawa i obowiązki wobec samej siebie. Więc to nie jest moim zadaniem ani moim obowiązkiem bezwarunkowo kochać partnerkę, partnera. Moim zadaniem i obowiązkiem jest być w związkach, tam gdzie jestem, w relacjach z innymi ludźmi, osobą dorosłą. I to, czego ja oczekuję od innych dorosłych ludzi, zwłaszcza w bliskich relacjach, to jest to, że oni również będą funkcjonować jak osoby dorosłe.
Tutaj to dzisiaj zostawię. Jestem ciekawa Waszych myśli, spostrzeżeń, więc proszę zostawcie komentarz. To mi zawsze daje inspirację do tego, o czym jeszcze powiedzieć. Widzę, co ma dla Was znaczenie, co jest ważne. Dziękuję, że wysłuchaliście, że tutaj jesteście i do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa.